Czy inaczej mówiąc na dwa tysiące trzynasty rok, podjęcie uchwały o uchwaleniu budżetu na rok dwa tysiące trzynasty, wnioski, zapytania i zakończenie obrad. Po przewidujemy tu obiad, także proszę nie uciekać. Obiad zapłacony, to będzie wydany. Otwieram dyskusję na ten temat. Proszę, pan Jerzy.
dwa tysiące dwunasty w miarę szczęśliwie. Co do działalności samego naszego stowarzyszenia, to można powiedzieć tylko tyle, że ono działało troszeczkę pod przykrywką czy w cieniu lokalnej grupy działania, które tak naprawdę realnie dysponowało władzą, a więc kasą. Tak? Generalnie stowarzyszenie skupiało się na organizacji imprez, kilku broszur, folderów i uważam, że jak tu siedzimy, każdy z nas wyznacza sobie bardziej ambitne cele i myślę, że szczególnie w kontekście przyszłości, kiedy nie wiemy dzisiaj, jak zresztą pan starosta mówił, nie wiemy, co czeka nas w przyszłej perspektywie, te cele dla stowarzyszenia powinny być moim zdaniem bardziej ambitne. To tak gwoli krótkiego komentarza. A co do L G D, dzisiaj może nie pora o tym mówić, bo nie, nie dyskutujemy o L G D, ale pan starosta kilka słów o tym powiedział. Ja chciałem się dowiedzieć o informacje, które pozyskałem w, z Dnia Wolsztyńskiego, z artykułu, który się ukazał niedawno, a dotyczy możliwości pozyskania dodatkowych pięciu milionów na cele inwestycyjne. Z tego tekstu wynika, że nie złożyliśmy wniosku w terminie do, czy w ogóle nie złożyliśmy wniosku do Urzędu Marszałkowskiego i nie wierzę, że, to, że tak się stało, więc chciałbym, żeby ktoś zdementował tę informację i powiedział, jak ta sytuacja rzeczywiście wygląda, bo mówimy często o wysokości jakichś drobnych kwot składkowych, dyskutujemy o imprezach, które kosztują dwa, trzy, pięć tysięcy, a tutaj, nie wiem, zadaję pytanie, możliwe, że ucieka nam około pięciu milionów złotych w sytuacji, kiedy budżety są trudne, rok dwa tysiące trzynasty będzie bardzo ciężki, a perspektywa finansowa następna Unii przed nami, nie wiemy, kiedy wejdzie w życie, jak będzie wyglądać. Nie chcę wchodzić w szczegóły tego tekstu, bo on jest dostępny, można go przeczytać. Chciałem tylko, może się mylę też, może nie mogliśmy składać tego wniosku, ale ponieważ ten tekst się ukazał, warto się może do niego odnieść. I to tyle. Dziękuję za ten rok pracy. Dziękuję bardzo.
Odnosząc się do informacji tutaj pana burmistrza, nie znam tego tekstu, który się ukazał, w związku z tym trudno mi się do tego szczegółowo, szczegółowo odnieść. Natomiast Chciałbym powiedzieć o innej rzeczy.
Wynikało z podziału tych środków, że po dwie lokalne grupy działania z każdego województwa mogą uzyskać takie dofinansowanie. Myśmy się zastanawiali na tym na naszych zarządach i doszliśmy do wniosku, że po prostu nie jesteśmy w stanie spełnić tych kryteriów dotyczących możliwości uzyskania tych dodatkowych środków. Wiąża, wiązało się to bowiem z opracowaniem dodatkowej lokalnej strategii, z powiększeniem ilości osób, które by tym się w biurze zajmowały, a środki trzeba było wykorzystać w ograniczonym czasie, w ciągu roku czasu. I z góry wiedzieliśmy, że jesteśmy za małą organizacją, za małą lokalną grupą działania, żeby móc zaabsorbować taką ilość środków. Na spotkaniach, jakie mieliśmy z, dyrek- z dyrekcją Departamentu Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, wynikało, że no w zasadzie to powinniśmy się domówić między sobą, kto złoży te wnioski, żeby było pewne, że te lokalne grupy działania, które złożą, to zostaną właśnie, y, otrzymają to dofinansowanie. Dwie największe lokalne grupy działania u nas to jest Działaj z nami, które obejmuje kilkanaście gmin, to są sąsiedzi tutaj nasi, oraz Wzgórza da, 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 Dalkowskie. No i te dwie gminy, te dwie lokalne grupy zostały wybrane. Złożyło w sumie sześć lokalnych grup takie wnioski, ale no było wiadomo, że, że tylko otrzymają te dwie, no dlatego nie składaliśmy, bo nie było sensu po prostu napracować się, zrobić strategię, opracować ją i po prostu i tak nie być wybranym, bo jesteśmy no zbyt małą tutaj jednostką, żeby móc taką ilość środków zaabsorbować. I to tyle wyjaśnienia.
Uczestniczyliśmy w spotkaniu w, zorganizowanym przez Urząd Marszałkowski, gdzie z góry było wiadomo, że pieniędzy jest w terenie, na terenie województwa lubuskiego istnieje dziesięć lokalnych grup działania. Nie jesteśmy najmniejszą, ale na samym początku już było wiadomo, że tylko te, te dwie największe będą, e, będą mogły te pieniądze otrzymać, gdzie mają po sto pięćdziesiąt tysięcy członków na swoim obszarze i mają możliwość, że tak powiem, w krótkim czasie, w krótkim czasie e, wydatkować tych, tych pieniędzy, gdzie już Z, z rozmawiając z nimi, już się zaczynają obawiać w tym momencie. Jeszcze, jeszcze pieniędzy nie otrzymali i umów chyba nie podpisali, ale już się zaczynają obawiać, że nawet na ich terenie nie będą w stanie praktycznie w, no, pół roku plus rozliczenie e, wpompować w teren tylu, tylu pieniędzy. A oddawanie pieniędzy, no to pan burmistrz dokładnie wie, z czym to się kojarzy, z czym to się wiąże. Nie.
Z całym szacunkiem nie są te kryteria jakieś, które są barierą, żeby nie móc do tego przystąpić. Czyli napisanie strategii, zatrudnienie osoby, która jest finansowana z tych środków, które można przecież było dostać, to też chyba nie jest filozofia. Rok czasu na wykorzystanie, taki, taki sam rok czasu na wykorzystanie będą miały te L G D, które dostały te pieniądze, więc tutaj nie widzę żadnej różnicy. Większość gmin ma przygotowane projekty, czeka na środki finansowe. Jak miał dostać z tych pięciu jeden milion, to w rok wydał. Bez żadnego problemu. Zakładać z góry, że ktoś y, nie dostanie, przecież są jakieś obiektywne kryteria, tak? Ja rozumiem, że to była sugesta departamentu, ale nie trzeba się było na nią godzić. Um, to, to druga rzecz. I wniosek może być taki, po tym co wysłuchałem, że nie warto być w małej grupie działania L G D, tylko trzeba się zapisywać do dużych grup działania. To nie są obiektywne kryteria.
Po co nam nasze?
Znaczy, tak na zdrowy rozsądek, to nie są żadne obiektywne kryteria, że ktoś jest mniejszy, to ma mniejsze szanse dostać pieniądze. Nie wiem, jak rozmawialiście z departamentem, ale ja bym tak sprawę wtedy stawiał. No bo dlaczego mam być krzywdzeni, krzywdzeni tylko z tego powodu, że jesteśmy mniejszą grupą działania? A te trzy kryteria, czyli strategia i zatrudnienie jakiejś dodatkowej osoby, czy wydanie pieniędzy, moim zdaniem wszystkie lokalne grupy działania te, te trzy kryteria są w stanie spełnić w równym, w równym stopniu.
Oceniliśmy obiektywnie i tak jak na samym początku powiedzieliśmy i było w, na dyskusjach roboczych, że praktycznie zaabsorbować i przygotować w krótkim czasie tą strategię pod, pod całkiem nowymi, nowymi zasadami były w stanie tylko te dwie i te dwie to zrobiły. Sześć, sześć lokalnych grup działania wystąpiły, a i tak te dwie z góry, z góry było wiadomo, że one mogą otrzymać, je otrzymały.
Ale dlaczego one były tylko mogły to
Liczyło się tylko to, co jest w strategii, ale także to, jak do tej pory lokalna grupa działała, ile mogła z tych środków zaabsorbować, ile wykorzystała, na co wykorzystała, ile jeszcze jest umów do podpisania, ile jest jeszcze tych środków pozostałych. Po prostu to, to wszystko było punktowane i myśmy, analizując to, doszli do wniosku, że no, średnio spełnimy tylko te, te zasady. Po prostu praca dla samej pracy, no to nic nie daje.
Z góry było wiadomo, że są to środki, które, że tak powiem, spadły z, No, w cudzysłowie z nieba, bo gdzieś tam zostały. I miały konkursu na stronach y, centralnych, to y, po dwa, po dwie lokalne, po, spełniają mniej, mniej więcej po dwie lokalne grupy działania, największe z, y, z, ze wszystkich województw.
Ja mam taką prośbę, żeby nie przedłużać dyskusji. To ja bym poprosił o, konkret, o, o przesłanie mi konkretnych kryteriów, jak wypadliśmy na tle innych L G D, dlaczego byliśmy słabsi, bo rozumiem, że z tego, co mówił dyrektor, jednym z podstawowych kryteriów była praca L G D w ostatnim okresie, czyli jak wykorzystywaliśmy te środki unijne. To znaczy, że my je słabo wykorzystaliśmy, czy gorzej niż inne L G D. Nie chcę wchodzić w dyskusję, prosiłbym po prostu o podanie mi tych konkretnych, konkretnych kryteriów, z powodu których niby nie mieliśmy dostać tego dofinansowania.
Znaczy dlatego wcale jako wójtowie, burmistrzowie no, w składzie Rady Programowej Lokalnej Grupy Działania. Natomiast to są oddzielne tematy nie dotyczące dzisiejszego spotkania i naszego, naszej tak jakby dyskusji związanej z konferencją Stowarzyszenia Gmin Regionu Kozła. Natomiast jak najbardziej rozumiem, że z racji, że również burmistrz Kargowy jest w Radzie Programowej Lokalnej Grupy Działania, więc na spotkaniu L G D na ten temat sobie będziemy mogli szerzej porozmawiać i o tych punktach, o których mówimy. Dla mnie wymiernym takim elementem jest, każdy z nas działa w różnego typu stowarzyszeniach i też wiemy, w jaki sposób demokratycznie pieniądze są dzielone, czego przykładem chociażby jest to, że to, co burmistrz mówi, że na sugestie nie trzeba było się godzić, no to mamy sześć gmin, które się sugestią nie zgodziły i cztery i tak odpadły. Demokratycznie oczywiście, bo inaczej nie mogły odpaść. To bylibyśmy piątą, która by demokratycznie odpadła. Tak ja to rozumiem i tak by to było. Zresztą nie pierwszy rok czy dwa działamy w, w różnego typu organizacjach i stowarzyszeniach i wiemy, że wszędzie jest podobnie z demokracją.
Robimy to, co ma sens po prostu.
Dziękuję. Burmistrz Zmoszek.
Ja w takim razie mam taką prośbę, żeby jednak ten grzech zaniechania tutaj jest ewidentny moim zdaniem, ponieważ często się zdarza tak, że środki są niewykorzystane nawet przez te najmocniejsze grupy i wtedy po prostu spadają na tych, którzy są poniżej na liście rankingowej. Nie startując w konkursie, tych środków nie dostaniemy. Zresztą my w tej chwili w gminie w takiej zasadzie hołdujemy, że żeby mówić, że środków się nie mogło otrzymać, no niestety musimy, mobilizujemy się, startujemy we wszystkich konkursach, chociażby po to, żeby potrenować składanie wniosków i ja uważam, że prośba tutaj do zarządu, myślę, nie wiem, czy Państwo mnie poprą, ale żeby jednak startować po to, żeby chociażby poćwiczyć składanie właściwe, aczkolwiek chciałbym też powiedzieć, że no nie chce mi się wierzyć, żeby z, z, nie wiem, na spotkaniu z Urzędem Marszałkowskim padło słowo dogadajcie się i wystartujcie, bo to dla mnie to jest nie do przyjęcia. To jest jedno, tutaj jedna prośba, natomiast chciałbym się również odnieść do tego, W sprawie, w której się spotkaliśmy dzisiaj. Proszę Państwa, rozmawialiśmy na ostatnim spotkaniu na temat obecności członków poszczególnych gmin regionu Kozła na swoich imprezach, na imprezach, które uważamy, że dla nas najważniejsze w danej gminie. No i muszę z przykrością powiedzieć, że Biesiada Koźlarska, która zdawać by się mogła, jest takim sztandarowym wydarzeniem w naszym całym regionie. No niestety nie wszyscy zaszczycili swoją obecnością. W związku z powyższym ja rozumiem, że to też było może już końcówka roku i ta prośba była gdzieś tam, mogła umknąć. Natomiast ja tutaj podnosząc to, że Stowarzyszenie Gmin Regionu Kozła Rzeczpospolitej jest organizacją bardziej prestiżową niż dochodową, dochodową w sensie, gdzie można uzyskać dochód wnioskując, no to jeżeli ten prestiż można jakoś podkreślić, to podkreślajmy go wspólną obecnością na tych imprezach i bardzo bym chciał Państwa poprosić, żeby z każdej z gmin wyznaczyć jedną taką imprezę, gdzie region Kozła zafunkcjonuje, gdzie wręczy nagrody i nie będą to papierowe dyplomy, które gdzieś tam się rzuca na półkę, tylko żeby nie było tych imprez wielu, ale żebyśmy sobie już mogli w tej chwili na początku roku ten nasz kalendarz lokalny, w których oczywiście jako gospodarze lokalni musimy wystąpić, żeby również sobie zarezerwować czas na to, żeby pojechać do sąsiednich gmin, które są w ramach stowarzyszenia tutaj zobowiązane do wspólnego.